Jedną z sił nośnych młodości są uczucia społeczne. Biorą się one z młodzieńczej, idealistycznej wiary w możliwość, a nawet konieczność budowy lepszego świata i to nie w pojedynkę, lecz wraz z innymi. Grupy rówieśnicze, takie jak kliki, paczki, związki przyjaźni, związki intymne, niezależnie od przyczyn, dla których powstają, pełnią własną, bezcenną rolę w życiu młodego człowieka. Pomagają mu w odcinaniu emocjonalnej pępowiny z domem rodzinnym, z rodzicami, a to z kolei jest koniecznym warunkiem podjęcia przez niego własnej drogi życia i budowania dojrzałej tożsamości. Znane przysłowie mówi o tym, że niedaleko pada jabłko od jabłoni. Prawda to. Jednakże, aby jabłko mogło przynosić własne owoce, z dala od jabłoni paść musi.